W drodze do Skoury, na dość monotonnym krajobrazie naszej trasy, nie sposób nie zauważyć wręcz oślepiającego blasku. To największa na świecie słoneczna elektrownia kompleks Ouarzazate. Powstała w sercu marokańskiej pustyni, gdzie słońce świeci przez cały rok. Jest to ogromne przedsięwzięcie, choć nadal miliony domostw nie ma stałego dostępu do prądu. Inwestycja ta jest w dużej mierze wspierana przez Unię Europejską, bo jak widać w okolicy daleko od cywilizacji, którą znamy na co dzień. Jedziemy na kemping z bardzo wysokimi ocenami. Droga jest, delikatnie mówiąc, wyboista i dość wąska jak na nasz domek. Niesamowite wrażenie robi na nas zieleń oazy Skoura i wszechobecne, moje ulubione, wesołe palemki. Rankiem zamawiamy tradycyjne marokańskie śniadanie, które je się głównie na słodko. Tylko jedno z nas miało duży niedosyt warzyw po tym posiłku.
Ale zrobiłem!
Później zasłużony odpoczynek i regeneracja przed dalszym zwiedzaniem. Wieczorem w miejscowej kasbach mamy okazję posłuchania muzyki Berberów i możliwość spróbowania lokalnych przysmaków.
Berber whiskey. I hear about it, but I didn't try it.
That's by Datl.
It's really okay.
By Datl.
It's really Berber whiskey, yes?
Yes.
Oh, it's strong.
Yeah.
How many percent?
45.
Ah. I come here tomorrow.
Inshallah. Inshallah. Welcome.
So, see you tomorrow.
See you tomorrow, inshallah.
Miejsce to słynie ze spektakularnego zachodu słońca, które daje cudowny blask na zieleń gaju palmowego i czerń gór Atlas. Do tego wieje przyjemny, gorący pustynny wiatr.
A tymczasem w kamperze jedyna i niepowtarzalna okazja obejrzenia bajki.
Halo ekipa. Jak podoba się kino? Melania? Jak podoba się kino?
Aladyn z 92 roku ma uzmysłowić dzieciom życie w lepiankach, utrwalić w głowach czerwoną zabudowę i kulturę arabską. A po lekcji muzyki przyszedł czas na przyrodę.
Ale ma tu sobie fajnie, co?
Mhm. Daj Mela do żółwia coś.
Się chować.
<laughs>
No
Na obiad tradycyjnie potrawy marokańskie, a wśród nich oczywiście tagine. Poznaliśmy polsko-francuską rodzinę, więc dzieci mają okazję na miłe spędzanie czasu z rówieśnikami.
Mamy, odpinaj.
Po południu przejażdżka rowerowa.
Pojechaliśmy do lokalnego miasteczka, tak obczaić na rowerach, co się dzieje.
Wciąż nie możemy się nadziwić, jak tu jest i że tu jesteśmy. Planujemy zjeść tutaj kolację, ale zanim to zrobimy, trzeba dokładnie zweryfikować, które miejsce będzie odpowiednie.
Restauracja na bogato.
Sposób bycia i życia w Maroko nie przestaje nas zaskakiwać.
Idziemy gdzieś indziej.
A jakie frytki?
No tam obok, no bo tutaj
Jest zbyt afrykańsko.
Tu nie ma lodu.
facet z fajeczką właśnie mówi mi, że pokazał mu zdjęcie. Nie, no że oni zrobią, nie? I pokazuje nam batata, że z tego oni zrobią tą frytkę.
A frytki z batatów na propsie, nie?
No tak, tylko że oni... Tu są sklepy, tu ludzie czekają sobie autobusika. A tam jest suk, czyli bazar dalej. Wulkanizacja. Apteka jest zawsze tutaj w każdym mieście. RTV AGD. O, a tu mamy jakiś sklepik z jedzonkiem. Salam alejkum. Salam alejkum.
Trzeba przyznać, że ten sklep jest bardzo nowoczesny jak na południe Maroka.
Jest i odzieżowy sklepik.
A to nasz dalszy research miejscowości.
A tu mamy... O, Dafne. Wersja marokańska. Niezbyt dużo przestrzeni, ale jest.
Wreszcie znajdujemy restaurację, w której nie boję się zamówić jedzenia dla dzieci. W oczekiwaniu oczywiście w ruch idą rysowniczki.
Fajna ryba młot. Na pewno mi się uda coś tutaj dorysować ciekawego.
Pokaż ryba mu
Sprawdzę, czy gorąca i czy nie ostra, dobra? Ale gęsta. Jak nasza...
Żur.
Nie. Nawet nie wiem do czego. Z soczewicą, jak nasza grochówka trochę, ale bardziej pomidorowa.
Co jest, Melancia?
zupę.
To jest
Jaką?
Taką. Zupa Halisia.
marokańska, tak?
Marokańska.
Tak rzadko spotykana sałata.
Patrząc na to wszystko, czuję wdzięczność za to, że tu jesteśmy i kim jesteśmy. Śpieszymy do naszego domu, by zdążyć przed zachodem słońca.
Cześć, mama. Alaikum salam. Cześć, Melania. Piękny zachód.
Nie mogę wyjść z podziwu, jak tu sucho, a te moje wesołe palmy rosną tutaj tak po prostu.
Powiedzcie mi o dzisiejszym dniu.
Fajny, a siła
A jak było na rowerach?
może tego mięsa.
Bolą mnie 4 litery od tego d, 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 d.
<laughs>
Melania walczy z kulturą berberą, Dominika, bo tutaj się je bez sztućców, rękoma, a Melania je dwoma łyżkami.
Przyjechaliśmy do Maroka, gdzie rozpoczyna się nasza afrykańska przygoda.
Wieczorem szukamy inspiracji na kolejne miejsca warte uwagi w Maroko. Droga wiedzie nas do... no właśnie, gdzie? Miał być kanion, a jest wiocha, a w niej pusto.
Lekki problem, nie wiem, czy gdzieś tu zawrócę w ogóle. A potem wyjadę tam do góry.
Na trasie zdecydowanie nie jest różnorodnie, ale za to wyjątkowo, coraz bardziej czerwono, a raz po raz zielono od gajów palmowych.
Dojeżdżamy do słynnych Monkey Fingers, skał, które przypominają palce małp. To dopiero początek. Po obiedzie zaplanowaliśmy wycieczkę do kanionu Dades.
No.
I mama, tam jest jakaś spinaczka.
Co? Tam jest wspinaczka?
Tak. Dla dużych, takich większych dzieci.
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 A ty tam pójdziesz z nami?
Mhm.
Ubierzemy sobie wygodne buciki i pójdziemy, co? Patrz, jaki ten kaktus ma igły, o jacie.
No.
Ale najpierw obiadek zjemy.
Dobry, obiadku.
Heja, heja.
A z naszej knajpeczki taki oto widok.
Jak pomyśleli, tak zrobili. Z polecenia wybieramy się do miejsca, gdzie wynajmujemy przewodnika. Młodego chłopaka, który niepozornie w klapeczkach równym tempem prowadzi nas w nieznane.
Błoto. Patrzcie, co tu jest.
Jest cudownie, a to dopiero początek.
Jezioro. To jest takie jezioro, tylko się wodą. Salam alaikum.
Idziemy długo, więc mamy mnóstwo czasu na rozmowy.
Wchodzimy do kanionu. To jest początek kanionu, Florian, wiesz? Zobacz, patrz, co tu się dzieje. Wow. I tam my teraz pójdziemy.
Do góry?
No.
Elo, tak.
Idziemy, idziemy i idziemy.
Wow, co?
Szczeliniec Wielki jest mały przy tym, co tutaj widzimy.
Czym jest problem, Melania? Dobra, mam ci pomóc? Dobra. Nie ma problemu, którego? Co mówi psi patrol?
Jedziemy.
Dokładnie, idziemy dalej.
Gdzie ty tu idziesz, Melcia, co? No rączka.
Tutaj, mama, dawaj kamień.
Dasz radę, Melania, tutaj?
Nie.
Sibuś czeka.
Ja nie mogę jeść. Ci podam rękę, hop, hop.
Prowadź Florian.
Ale zaraz się śpi.
Pomachaj tu, kup.
Idzie dalej kanion, tu ludzie sobie przychodzą do nas, ale my idziemy trochę inną drogą. Tu.
Jedyne ograniczenia to te, które tworzymy sobie sami.
Ika, zmiana trasy.
A my jesteśmy ciekawi przygód.
Szczeli jest wielki, wersja marokańska to jest.
I chyba tylko my. Nie ma tutaj nikogo oprócz nas i przewodnika. Czas na zasłużoną przerwę.
Za nami 2 godziny trasy. Mówisz?
Jesteśmy na Marsie, na którym są owce. Mela, zobacz, tam są owieczki czarne.
Aha, tam.
W Afryce nawet owce są czarne.
Ono?
A to mamy za nami. Ten ładny widoczek żeśmy.
Jesteśmy zmęczeni, ale dobry nastrój nas nie opuszcza.
Patrzcie, co myśmy tam przeszli.
Leci tato i wiem to na pewno. I przez cały dzień czuwasz nade mną. Nie boję się, gdy ciemno jest.
A teraz nasza droga będzie wiodła przez koryto rzeki. Cywilizacji nadal brak, a na horyzoncie namiot prawdziwych, najprawdziwszych nomadów.
Osły i owce tam mają jedzenie, a no oni sobie jakoś tam żyją, nie?
Niesamowite. Oni mają pojęcie o
Tłumaczymy dzieciom, kim są nomadzi i jak żyją, nadal nie dowierzając, że spotykamy ich na swojej drodze. Wreszcie docieramy do wioski. Chill out, jaki tutaj panuje, jest nie do opisania. Miejscowi patrzą na nas z zaciekawieniem, a my na nich. Fascynujące jest takie zderzenie kultur i możliwość obcowania w zwyczajnych miejscach lokalsów.
Czas na nas, by zdążyć przed zachodem słońca. Zmęczenie daje się we znaki, ale z dziećmi nie ma nudy.
Jak to się stało?
Że się wróciłam na krokusy.
Gdzie?
Na krokusy.
Na krokusy ty się przewróciłaś?
Tak.
Czy na kaktusy?
Na kaktus.
Aha, na kaktusy to tak. Ja ci wierzę.
To bolało bardzo.
No jo.
Czujemy wielką dumę z dzieci, że dali radę przejść tak daleko. I satysfakcję, bo niekoniecznie było łatwo, ale przyjemnie i pięknie. A teraz czas na kolejne przygody.
Ja dziękuję ci, tato, że wszystko teraz się bawi się ze mną tak, jak mnie nosi.
Zmierzamy na punkt widokowy kanionu Dades. Słynna atrakcja turystyczna, gdzie bywa się tylko na chwilę, by porobić zdjęcia. A my już nie pierwszy raz śpimy w tak kultowym miejscu.
Jest pan Florian? Czy będzie?
Zjadłam całe jajeczko, a już dziecię. Bo ja się
Na spokojnie po śniadaniu klikamy kilka fotek, a potem idziemy pokazać dzieciom, jak dziś wygląda nasze podwórko.
Uwaga, uwaga.
Ja nie boję. A my jechaliśmy tam?
No, z dołu.
Ale my tym tam, drugim pasem, nie? To te szare.
A dokąd teraz nas poniesie? Gdzie prowadzi ta kręta droga?